Dzisiaj chciałem z Wami pogadać na tematy, które na pewno Wam się w życiu przydadzą. I zacznijmy od tematu takiego uproszczonego myślenia. I dlaczego chciałem mówić o tym uproszczonym myśleniu? Bo zauważyłem, że niektóre osoby są e, niezorientowane w temacie, powiedzmy tak, delikatnie, są niezorientowane w temacie, wiedzą coś tylko po łebkach, ale wyrażają swoją opinię na jakiś, na jakiś temat i najgorsze jest to, że nawet im się wydaje, że mają rację. I teraz w czym jest tutaj problem? Problem jest w tym, że jak we wszystkim na jakimś temacie się trzeba znać. Ja na przykład teraz jestem na, na takim service station, gdzie tutaj przyjeżdżam, żeby, żeby mi wymyli samochód, nawaksowali, czyli co, nawoskowali, tak? Nawoskowali, wymienili, tutaj przyjeżdżam też, żeby wymienić czasami olej i tak dalej. Ale chodzi o to, że na przykład ci ludzie tutaj, którzy się tym zajmują, znają się na tym biznesie. Ten pan konkretnie robi serwis też Mercedesa, bo sam jest miłośnikiem Mercedesa. Zresztą, zresztą jeździ Maybachem i to, i to w miarę nowym, przynajmniej wtedy, kiedy go, wtedy go, wtedy, kiedy go kupował. I ma takie hobby, że na stare lata sobie chce kupić Maybacha i nie ma problemu. I ten człowiek się zna na tych rzeczach, które tutaj on robi. Czy, czy ci ludzie, wiecie, remontują samochody, czy, czy coś tam robią. Widzicie tutaj zresztą właśnie o, przyjechał, przyjechał co dopiero fajny człowiek e, M pięć, e, także ma tutaj dużo, dużo takich, wiecie, fajnych, konkretnych klientów. Dlaczego? Bo dobrze robi tą swoją robotę. I on się na tej robocie, i on się na tej robocie zna. I teraz gdybym ja na przykład chciał teraz zacząć, no nie wiem, mądrować się na tematy serwisowania samochodów, naprawiania Mercedesów, co jest możliwe, co jest niemożliwe, to byłoby to niepoważne, bo ja się po prostu na tym biznesie nie znam, tak? Mogę dużo powiedzieć na przykład na temat edukacji, no bo jestem, prowadzę szkołę, szkołę językową od już niebawem będzie siedemnastu lat. siedemnastu lat, wyobraźcie sobie, że prowadzę szkołę językową od siedemnastu lat. Zrobiłem na prowadzeniu szkół językowych, um, i widzicie, tutaj, tutaj właśnie to, to wam mówiłem, że wiecie, miłośnicy Mercedesów, także wiecie, przyjeżdżają sobie tutaj, ten ma taki troszeczkę starszy sprzęcik.
ale też dobrze utrzymany. Tak mówię, no tutaj robią bardzo dobrą, bardzo, do, bardzo dobrą robotę i, i widać, że ten, że ten właściciel tutaj tego, tego serwisu to jest człowiek, który ma do tego pasję i on się na tym po prostu zna. Więc ci klienci, którzy tutaj przyjeżdżają, oni wiedzą, że oni są w dobrym miejscu. Po prostu ci ludzie wykonują dobrą robotę. I teraz wracając do tematu, ja się znam trochę na edukacji, no bo prowadzę ten biznes edukacyjny siedemnaście lat. Więc, no i zarobiłem na nim kilka milionów dolarów. Nie zbankrutowałem. Nigdy nie miałem takiej historii, że wiecie, zbankrutowałem i podniosłem się i tam otworzyłem dziesięć milionów biznesów i wreszcie któryś mi tam wypalił i teraz na przykład, no nie wiem, uczę ludzi, jak nie bankrutować, bo zbankrutowałem wiele razy, więc nie ma tego, nie mam tego typu doświadczeń. Po prostu otworzyłem biznes, starałem się, żeby nie zbankrutował i się udało. I mogę powiedzieć z całym przekonaniem, że wiem dużo na temat biznesu edukacyjnego, bo prowadzę go siedemnaście lat. Wiem dużo na temat inwestowania i spekulacji. Na, w inwestowaniu i spekulacji, czy na inwestowaniu i spekulacji również zarobiłem kilka milionów dolarów. A teraz nawet mam jeszcze większą wiedzę, ponieważ ucząc również sam siebie uczę, więc widzę, jakie problemy mają studenci, jakie, w jakie pułapki czasami wpadają, więc obserwując to, co robią studenci, sam również się doskonale i również sam mogę później tym studentom również bardziej pomóc. Więc też to jest, też to, to jest to też biznes, o którym mógłbym powiedzieć, że dość dużo wiem. Ostatnio nawet powiem wam, że wiem dużo o diecie. Wyobraźcie sobie, że nie jadłem dwadzieścia pięć dni, nie jadłem dwadzieścia pięć dni. Takie myślenie jak ta pani, którą e, kiedyś komentowałem, która mi pokazała, wiecie, swoje, swoje potencjalne zyski na Forexie i ona sobie wyliczyła, że zarabiając tam powiedzmy pięć procent tygodniowo, e, za jakiś okres czasu będzie miała kilka miliardów dolarów. Więc również jej tłumaczyłem, że to w praktyce tak nie działa. W teorii to wiadomo, można sobie coś tam przemyśleć, ale później w praktyce to nie działa. Więc lepiej jest to, lepiej jest to zrobić w praktyce i czy właściwie słuchać ludzi, którzy zajmują się praktyką, bo w praktyce to wygląda często inaczej niż to wygląda w teorii.
Więc jak wyrażamy swoje opinie, czy to jest biznes, czy to jest inwestowanie, czy to jest spekulacja, no to dobrze jest się na ten temat poedukować, bo co innego, jeżeli robimy to na zasadzie, że staramy się zdobyć wiedzę. Ale jeżeli czasami wydaje nam się, że jesteśmy tacy, wiesz, mądruś, mądrusie, mądrusie, bo może dobrze się w szkole uczyliśmy, albo w czymś tam innym jesteśmy dobrzy, więc no nie wiem, jesteśmy bardzo dobrzy z ortografii na przykład, nie? Piszemy super po polsku, wszystkie U otwarte, U zamknięte, H, C H i wydaje nam się, że dlatego, że my tak dobrze po polsku uczymy, znaczy piszemy, to, to się przekłada na to, że jesteśmy również bardzo bystrzy i rozumiemy dobrze inne tematy, to obawiam się, że to też tak nie jest. Więc tutaj prze, taka przestroga, zachęta dla wszystkich osób, które tego live'a oglądają, będą oglądać, abyśmy się trochę wgłębili w temat i żebyśmy nie mieli takiego bardzo powierzchownego zrozumienia, bo często takie bardzo powierzchowne zrozumienie jest po prostu błędne. No i tyle, jeżeli chodzi o mnie w tym live'ie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam jak zawsze miłego dnia. Mac Walen ze Szkoły Inwestowania Walen.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.